Czytankowo dla dzieci zaprasza Helena Bechlerowa. Dwaj przyjaciele. Kaczorek Kwak bardzo chciał mieć przyjaciela. A jaki ma być ten twój przyjaciel? Pyta ciekawie kogucik Filon. Wierny. To musi być najwierniejszy przyjaciel. Nie wiem, co to znaczy wierny. Wytłumacz mi, prosi Filon. Wierny to znaczy, że jak mnie napadnie wilk, to przyjaciel mnie obroni. A jeżeli jego napadnie wilk albo inny zwierz, to ja go wtedy obronię. Kogucik zamyślił się. To ja będę twoim przyjacielem. Chcesz? Chcę. I nie opuścisz mnie nigdy? Nigdy. A jeżeli znajdę smacznego robaczka w wodzie, to ci dam. A ja, gdy znajdę ziarenko w ziemi lepsze od innych, to na pewno będzie dla ciebie. Wzięli się pod skrzydła i wszędzie chodzili razem. Cokolwiek kogucik powiedział, kaczorek mu zaraz przytakiwał. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Nigdy się nie rozłączymy? Pytał Filon. Nigdy, odpowiadał kaczorek. Nigdy, powtarzał kogucik. Jednego ranka, trzymając się pod skrzydełko, opowiadali sobie różne ciekawe historie. A tu wyrwał się z budy fik. Zaszczekał, zawarczał i gonił przyjaciół, aż biało na drodze od kurzu. Pędził ich drogą, pędził łąką, aż nad staw. Kwak pierwszy zobaczył wodę. Ratujmy się! Krzyknął i chlup do wody. A kogucik? Kogucik pływać nie umiał. Dopadł go fik, potarmosił mu skrzydła, nastraszył szczekaniem i wrócił do budy. Kwak już wyszedł z wody i otrzepywał pióra. Ach, kaczorku kochany, przed wilkiem miałeś mnie bronić? Skarżył się kogucik. Zawstydził się kwak. Tak, tchórz jestem, ale bo ten też fik szalał tak, że zupełnie głowę straciłem, ale na drugi raz będzie inaczej.
Na drugi raz Fik wyglądał z budy. Patrzył na kury, kaczki i mruczał zły. Kwacze to, gdacze, rozumu za grosz nie ma. Przepędzę. A właśnie Kwak i Filon przechadzali się znowu w wielkiej przyjaźni. Puścił się za nimi Fik. Kurz się wzbił do góry. Frunęło wysoko kogucie pióro. Kaczorek trzepotał skrzydłami i uciekał, ale na krótkich kaczych nóżkach niedaleko uciekł. Kogucik dopadł płotu. Ratujmy się! Krzyknął. Już był na płocie. Z płotu skoczył na dach szopy, tu fik go nie doścignie. A kaczorek? Kaczorek nie umiał fruwać na płot. Zapędził go fik aż w pokrzywy, nastraszył i wrócił zziajany do budy. Kogucik sfrunął z dachu. Kaczorek pokiwał głową. Przed wilkiem miałeś mnie ratować, a tymczasem... Ach, bo ten fik takie szalone psisko, tyle hałasu narobił, że straciłem głowę. Ale na drugi raz... Na drugi raz może kwak nie ucieknie do wody, może kogucik nie frunie na dach. A wy jak myślicie?